User was moved out of your channel.
Boże, to dookoła trzeba wszystko, kurde, iść, masakra. Ojku.
A ja już mogę z tej planety spierdalać.
No nie gadaj.
No. Co? Co? No wiem, wiem.
Panie Joda. Co to jest w ogóle?
O, ulepszyłem sobie mieczyk. Już wiem, jak ulepszać.
Ale szybko rzeczy znikają, kurde, z ciał, jak się je zabije, nie?
No. Zaproś mnie w końcu.
Przecież ci wysłałem przedtem.
Nie, ja nie dostałem.
Czekaj, rozwalę typa. Yy, Kiełbik. No masz, invite to group.
Kielbik?
Ta.
Nie dostałem.
You are not to group, coś tam, coś tam.
Zobacz.
Nie wiem, o co chodzi.
Aha, że nie możesz mnie teraz zaprosić, bo jesteś pewnie w trakcie tego zadania.
Już nas jest ten, trzech. W tą samą stronę idziemy. Ja ciekawe, czy na dziesiątym levelu po prostu go dostanę, tego peta czy coś, czy tam mounta?
No.
Czy muszę kupić gdzieś?
To dostajesz po wykonaniu zadania.
Aha.
Tego, co ja mam. Jego za free dostajesz. A mounta to nie wiem, nie mam pojęcia jeszcze. Public flat. Lol, statkiem kosmicznym lecę. Aha. Nie mogę, stary, podróżować na inne planety, dopóki gra nie będzie do końca ściągnięta. Mam dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć procent, stary, nie mogę się stąd ruszyć.
No to musisz grę wyłączyć i włączyć. Ja tak wczoraj miałem. Pamiętasz? dziewięć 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 osiem.
No.
No. Dzisiaj się logłem, ona tam się przeanalizowała i ten, i, i działa.
Aha.
Jest okej.
A to zaraz na znajdę, bo i tak muszę iść pomalować takie słupki na ten. Na stawy. To mi z dwadzieścia minut zajmie i możemy grać dalej.
O, widzisz. Ja na siedemnastą muszę jechać później do Kamiennej, wiesz, także dopiero będę pff, na siedemnastą w Kamiennej, no a później, ja wiem, gdzieś w pół do, w pół do siódmej.
No i to. A co będziesz robił w kamiennej siedemnaście?
No na te korki jadę, nie?
Jakie korki?
No z matmy.
Te?
No. No matura za pasem, matura, chłopie.
<laughs> Korki z maty.
Heheszki. Ty też zbierasz wszystko, co się da z tych? Z typów?
Tak, i sprzedaję.
No.
Mam, mówię ci, mam trzy i pół tysiąca kredytów już.
Chyba jakieś mózgi wyciągam w ogóle z tych kolesi, lol.
<laughs> Wiesz, wyłączyć i włączyć grę, ta?
No. Ona się musi przeanalizować. O lol, stary, mam jakiegoś typa rozwalić teraz. O ja pierdyle.
A to zdobyłeś miecz świetlny?
Nie! Oła!
To ja, ja nie wiem, co teraz.
Dark Beast jakąś mam chłopie rozwalić.
Nie wiem, co to jest.
Lol. Przeżyliśmy. Masakra. Aha, teraz mamy wyjść tam. Tutaj w ogóle coś jest kill, coś tam, coś tam.
No już mam faktycznie, wystarczyło wyłączyć i włączyć.
No, mówiłem. Jeszcze trzech.
LucasArts.
A, akurat trzech. Zdychaj. O Boże. Co, nie wyspałeś się?
Nie, no wyspałem.
A w ogóle do której wczoraj grałeś?
Do trzeciej?
Aha.
Zaraz po tobie poszedłem spać.
Mhm, tutaj coś jest.